Wziąłem kamerę i pojechałem do Kutna. To będzie więc mój spacer po Kutnie, mieście róż, z jakiegoś powodu. Ostrzegam, że spacer będzie całkiem subiektywny, własny. I nie ukrywam, że zwabił mnie tu opis nowego betonowego parkingu naziemnego, z którego bekę ma teraz cała Polska. Ale przy okazji zobaczyłem też wiele innych rzeczy, więc o tym za chwilę. Najpierw jednak rzuciło mi się w oczy to
No więc pierwszą rzeczą, która się rzuca w oczy w Kutnie, jest mural
poświęcony pamięci polskich nacjonalistów z N S Z. A więc tuż od wejścia wiem, że i Kutno cierpi na tę powszechną polską chorobę. Chorobę nacjonalistycznego wzmożenia. Nie wiem, kto tu jest prezydentem, nie wiem nic, kto tu rządzi i tak dalej. A jednak to mi ustawia sprawę. I o zgrozo, wiem, że ten mural z kościołem w tle został zrealizowany z kutnowskiego budżetu obywatelskiego, więc to takie oddolne wzmożenie. Pomysłodawcą całej akcji był Michał Wasielewski, autorem projektu i wykonawcą kutnianin Marcin Więcek o pseudonimie Gas. Niech pamięć o nich nigdy nie zagaśnie. Zaraz naprzeciwko znajdują się już pierwsze zapowiedzi wielkiej architektonicznej nowomowy, jaką zaraz obejrzymy na centralnym placu. Nie będę sam szukał słów. Posłużę się tekstem Kacpra Kępińskiego z Architektury i Biznes. Wybetonowane rynki w polskich miastach i miasteczkach to temat wielu publikacji. Rewitalizacja pojmowana jako remont centralnej przestrzeni publicznej, tworzenie miejskich salonów i przestrzeni reprezentacyjnych doprowadziła do zniszczenia dziesiątek już miejsc, wycięcia setek drzew i eksploatacji setek metrów sześciennych złóż kamienia. Otwarty właśnie Plac Wolności w Kutnie zdaje się być szczytowym osiągnięciem tego trendu. Reprezentuje wszystko, co najgorsze w projektowaniu przestrzeni publicznych w Polsce w ostatnim piętnastoleciu. Po trwającej blisko dwa lata budowie prezydent Zbigniew Burzyński dokonał oficjalnego otwarcia parkingu na Placu Wolności. Kosztująca trzydzieści cztery miliony złotych inwestycja jest częścią przebudowy nazywanej przez władze miasta rewitalizacją. Patrząc jednak na gotową realizację, bardziej odpowiednim określeniem wydaje się jednak dewastacja. Na jednym z największych placów w mieście powstał naziemny parking na sto trzydzieści dwa samochody. Główną płytę placu zlokalizowano na dachu wielkiego obiektu. Wielka, pokryta kamieniem i betonem patelnia na wysokości okien pierwszych pięter okolicznych kamieniczek. I dwa pawilony. Projekt z założenia to dzieło Roberta Charkiewicza, architekta z Warszawy. Mam jego zdjęcie z Facebooka. Nagrzewająca się wielka płyta zmieniła zupełnie skalę tego wnętrza urbanistycznego. Zniekształceniu uległy proporcje stojących przy placu kamienic. Spadek terenu powoduje, że parking tworzy od strony południowej długą na kilkadziesiąt metrów ścianę. Boczne ściany urozmaicono dyskusyjnymi, estetycznie betonowymi przyporami, które nawiązują do marki i symbolu miasta Róż.
No nie można powiedzieć, żeby Kutno miało szczęście do loga.
Powiem szczerze, że nie rozumiem, dlaczego ta stara kamienica jest zapuszczona. Natomiast tutaj stoją nowe betonowe ściany. W miejsce usuniętej zieleni pojawiły się rachityczne drzewka, z których zapewne tylko część zdoła się przyjąć. W morzu granitu i betonu zatopione zostały jeszcze ulubione gadżety architektów, latarnie w kształcie zgeometryzowanych szubienic i pylony świecące wszędzie, tylko nie na posadzkę. Tyle Kacper Kępiński. Toaleta jest na kartę. To jest fajne. Okej. Jeśli chodzi o kawę, to tylko tu. Pani właścicielka niezwykle miła, kawa dobra, pachnie ładnie, wszystko się zgadza. Ciekawe, że na deptaku są tłumy, na granitowej płycie nie. Zaraz docieram do placu Piłsudskiego, jest i marszałek, aż dziwne, że jeszcze nie widziałem papieża. Kutno ma jakieś czterdzieści pięć tysięcy ludzi. Tu się oni hajtają.
Przed Urzędem Stanu Cywilnego, zgodnie z najnowszą modą, siedzi człowiek. Kto to, kto to?
To Antoni Troczewski, lekarz. Wśród pacjentów zyskał wielką popularność jako wspaniały człowiek oraz orędownik bezpłatnego leczenia szpitalnego. Parking wyłożono modną kostką Bauma. Obok stoi rudera. Ale jest i park, całkiem malowniczy, a w nim kaczki, na murze napis wyzwanie. Żyj bez dragów. Czy to jest w Kutnie możliwe? Nie wiem. Może w Domu Kultury wiedzą, choć przed wejściem jest coś takiego. Bez dragów? <laughs> No nie sądzę. Niestety budynek nie uniknął megalomańskich luster, no bo bez luster wiadomo, bida.
Są i atrakcje dla dzieci. Imponuje mi ten zielony zapęd na pierwszym piętrze. Są też i takie miłe, ciche ulice, jak ta. Taki dziwny dom z dwoma takimi dziwnymi wejściami. Nie zdziwiłbym się, gdyby to nie chrześcijanie tu mieszkali.
Do cmentarza żydowskiego droga prowadzi obok kościoła modernizowanego z pieniędzy unijnych i Wielkiej Szkoły Państwowej. No i obok tego. To się przydarza w każdym mieście.
Cmentarz żydowski w Kutnie.
Cmentarz żydowski w Kutnie zwany jest Kiercholem. Nieznany jest czas powstania i lokalizacja pierwszego cmentarza. Musiał on istnieć w chwili utworzenia pierwszej gminy żydowskiej w mieście. Następny cmentarz został założony w tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym trzecim roku. Powierzchnia cmentarza prawie trzy hektary. Ostatni pochówek odbył się na nim w tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim roku.
Stary mur żydowskiego cmentarza.
Zachowały się resztki dawnego ogrodzenia i fragmenty zniszczonych nagrobków.
To są cegły, które pamiętają jeszcze likwidację kutnowskich Żydów.
Co by nie mówić, ten cmentarz jest po prostu gigantyczny. No i nasi tu byli.
Został zdewastowany podczas drugiej wojny światowej, macewy wyrwano i wykorzystano do prac budowlanych na terenie miasta, na przykład trotuary na obecnym Placu Wolności. No już teraz, teraz nie.
Na tym kamieniu są ślady kucia, więc nie jest to przypadkowy kamień. Na całym terenie cmentarza znalazłem tylko coś takiego, co może być jakimś elementem historycznym. Ale czy jest? Cholera wie. Równie dobrze może być współczesny.
Na cmentarzu miał powstać pomnik zwycięstwa trzeciej Rzeszy, jednak do realizacji nie doszło. Staraniem Komitetu Żydowskiego w maju tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku pobrano w Chełmie nad Nerem, tam gdzie byli duszeni Żydzi kutnowscy, symboliczne prochy Żydów, zamordowanych tam podczas okupacji. Trumnę z prochami pochowano na cmentarzu żydowskim w Kutnie. Na miejscu postawiono pomnik w kształcie macewy z gwiazdą Dawida i napisem w języku hebrajskim i polskim. Wieczna pamięć zamordowanym Żydom przez zbirów hitlerowskich. Pomnik został jednak szybko zniszczony przez nieustalonych po dziś sprawców, nas, Polaków. Czytam to wszystko z Wikipedii, warto to wiedzieć. Proces dewastacji był kontynuowany w okresie P R L u. Takimi określeniami zbywa się po prostu to nasze polskie uczestnictwo w tej dewastacji.
Ale trzeba przyznać tyle, że na cmentarzu, przynajmniej na takim dziwnym pomniku, znajduje się właściwy napis.
Dzięki staraniom Andrzeja Urbaniaka, ówczesnego dyrektora Muzeum w Kutnie oraz członków T P Z K, zaczęto odzyskiwać i zabezpieczać żydowskie nagrobki. Nieliczne zachowane macewy znajdują się w magazynie Muzeum Regionalnego w Kutnie. Z cmentarza spokojną uliczką wracam sobie w kierunku rynku. Myślę o tym, co zobaczyłem. Klubowy mural pozwala mi się otrząsnąć. Zaraz trafiam w miejsce, gdzie kiedyś stała synagoga. Skrzyżowanie Barlickiego i Joselewicza. Rzecz jasna, żadnej synagogi tu nie ma. Ma być gdzieś natomiast kamień pamiątkowy, ale nie znajduję. Mówimy o pamiątkach po społeczności, która żyła tu od początku szesnastego wieku. Najsłynniejszym rabinem Kutna był Jeszua Trunk, znany też pod nazwiskiem Starszy Jatrunk. W tysiąc osiemset sześćdziesiątym pierwszym roku opuścił on Pułtusk, by ponad trzydzieści lat spędzić w Kutnie. Był autorem licznych responsów rabinicznych, znał na pamięć Biblię i Talmud. Z rodziny Trunków wywodzi się znany amerykański historyk i pisarz Jechiel Jeszia Trunk.
W drodze powrotnej do samochodu trafiam jeszcze na Plac Zduński, potraktowany betonem tak samo jak Plac Wolności. Stara pierzeja średnio pasuje do bieli posadzek. Kościół Świętego Wawrzyńca też nie bardzo. Zamysł racjonalizatorski poszedł jednak dalej, gdyż historyczny budynek Centrum Teatru Muzyki i Tańca zyskał tak egzotyczny portyk z tą szklaną balustradą. No i to by było na tyle. W sumie bardzo miła wycieczka, dobra kawa, sympatyczne miasto. Choć ma się wrażenie, że wypełnione jakąś obcą siłą. Jakby zagnieździł się tu jakiś pasożyt. Nowa, nie do końca sensowna myśl betonowo-granitowa. No bo na koniec ten mural spina mi klamrą Kutno. Nie jestem pewien, czy to właśnie ten motyw powinien być myślą przewodnią tego miasta. Nie jestem pewien, czy z tego materiału powinno się tu budować. Kutno ma chyba ciekawszą historię i prawdziwsze inspiracje, z których może czerpać.